Dzień dobry.
Dzień dobry, chyba trochę przesadziłem.
Tak. Policja Goleniów.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
To jest drugi pomiar. Wcześniejszy sześćdziesiąt dwa.
Mhm.
Policja Goleniów, sierżant sztabowy Grzelak, powód zatrzymania. Jak zresztą pan widział. Poproszę dokumenty do kontroli.
A ile tu jest?
czterdzieści.
czterdzieści?
No. Ze względu na ten zakręt ostry.
Ah.
I poproszę dokumenty do kontroli. Prawo jazdy. Panie Patryku, pod datą przycisnąć nazwiskiem samym wystarczy czytelnie, poproszę.
Mhm.
Dokumenty oddałem, te, które pobierałem, czyli cztery sztuki.
Mhm.
Urzędowe jest siedem dni, płatne jest na poczcie, w banku przez internet.
Okej.
Ze względu na brak tych wykroczeń, jak pan tutaj oświadczył mi, zdecydowałem się na ten niższy mandat.
Dziękuję.
Tak, bo
I przepraszam, no na ogół jeżdżę przepisowo, no ale no zdarza się, nie?
zdarza się każdemu, tak?
Zdarza się.
No mówię, że
Ważne, że nie jechałem, wiadomo, tak jak teraz oglądam T V N Turbo, kurczę, weszło to już rok temu ta ustawa o zabieraniu prawa jazdy.
tak jak pan.
Dalej wielu z nich przekracza o ponad pięćdziesiąt. To jest dla mnie chore.
My nie, jako policja nie wymyślamy takich przepisów.
Nie, no jasne.
My tylko je po prostu egzekwujemy zgodnie.
Ale to jest bardzo dobry przepis. To jest bardzo dobry przepis, powyżej pięćdziesięciu. To jest...
Fakultatywnie też możemy poza terenem zabudowanym coś takiego robić. Tak, jeśli ktoś jest dozwolona prędkość do dziewięćdziesięciu, to jedzie dwieście.
Tak?
Fakultatywnie możemy takie uprawnienie tutaj zatrzymać.
Aha.
Dajemy siedem dni na poruszanie się, tak?
Tylko że tutaj już od was zależy, czy to robicie, czy nie.
Eee, I sąd ma, tak, no mieliśmy taki motocyklisty, gdzie jechał ponad dwieście, dostał wyrok skazujący pięć tysięcy z jakoś złote albo sześć tysięcy i zatrzymali mu te uprawnienie na dwa lata.
Mhm. No.
No, no tak można.
No bo to już jest przesada.
No, nie spotykamy się, nie, nie spotykamy się w przyszłości.
sto dziesięć, kur.
Do widzenia.
Dzięki. Do widzenia.